Nocne chacinych rozmowy. 22:30. Cała chata udaje się na siku. Czyli wszystkie dziewczyny i chłopaki chaciny wychodzą na swój ostatni wieczorny spacer. No i przychodzą i co się takiego dzieje? Nasza nowa dziewczynka Olga znalazła już swoje miejsce na foteliku obok mamy i obok Rudki. Nasza stara Sonieczka zajęła fotel na czerwonym dywanie. Żyrafa. Ano żyrafa leży sobie w rogu sama, bo nasza dama tańczy sama. Owca biała bardzo mała, nasza córka Żyletka, kochana nasza dziewczynka, leży sobie z naszym najstarszym Bolesławem. Tutaj nasza Frania Radysianka, tutaj Hołb jeszcze się wygryza, tu Iwoneczka. Film wstrzymany, bo chciałam oglądnąć, ale troszkę nam przerwano. Rozalka Ro idzie sobie tutaj na spoczynek. Tutaj jest nasza Bonia, tu nasz stary Boleczek, który jest bardzo stary i niewidomy, więc sypia sobie w klateczce dla bezpieczeństwa. Nasza stara Sara, tak Sarenka? Sarenka lubi podłogę, bo jest jej chłodniej, ponieważ jest bardzo, bardzo upalna noc. Kto tu przybiegł? Jupi przyszła zrobić hop-hop. Mania taka. Mania taka zajęła swoje miejsce na foteliku. A tu kto leży, kochani? Tu leży sobie nasza India. Nasza India, która ma cukrzycę. A kto tu ma parcie na szkło? Nasza piękna Rozalka Ro. O, tu breakdance jeszcze wieczorny. Wieczorne ćwiczenie. Robi Jupi, proszę bardzo, Jupi hop, hop, taniec na plecach, wygibaniec, jakieś tam ostatnie ćwiczenia, bo najważniejsze dla Jupi to być fit. No i tu owca biała troszkę chciała zawtórować tańcem na głowie, ale jednak stwierdziła, okej, podrapię się, bo już cały dzień minął, to ja tutaj tylko się podrapię. Idźmy dalej. Mania taka. Nasza Katarzyna. Co dzieje się tu? Tu mamy pustostan delikatny. Tam nasza Tola w oddali się kryje. Tu nasz Ajsik. Kto tu taki, kto tu taki? Hera i jej ulubiona piłka, ale wypadła jej, ponieważ Hera nagle zasnęła. Ktoś tu przybieżał? Taka Mania.
Pustostan. O, bo dziewczynki pobieżają tutaj za mamą. Tutaj nasza Ziuziana padła, bo to jest noc po ciężkim dniu. A kogo, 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 kogo mamy tu? Tu mamy naszą Mafinkę, najstarszą naszą Bernardynkę cudowną, Szazę, Arwenę. Niunia nasza, chodź, pokaż się. Pokaż się, o tutaj nasza bardzo stara, ukochana jamnisia Petronela. Trochę tam dzikulec nasz, przedstaw się tutaj, powiedz to, to nie było bardzo inteligentne ani fajne. No i Laurka, tak Szymonek? Tu mamy Larę Łuwu. No. Tutaj Kasia obwąchuje naszą Petronelę. Proszę bardzo. Wszyscy tacy, wszyscy tacy. No. I tak się chata powoli układa do snu. Lara Łuwu, nie skrob się tutaj. <laughs> Ach, tu skarbie, chodź. Szymonek, Laurka. Arwenka patrzy jakimś takim wzrokiem. Arwenka nie lubi <clears throat> telewizji. Szaza wręcz odwrotnie, pięknie pozuje nam do zdjęcia. O, patrzcie, co nam się stało. Mamy tutaj taki fantastyczny wieszak na pranie. O, tutaj, a jednak miejsce zajęte, który bardzo często lubi nam się wywalić, ale kochani, żaden problem. Cyk! I wieszak mamy na swoim miejscu, bo u nas zawsze wisi pranie, ponieważ pierzemy, pierzemy i jeszcze raz pierzemy, żeby nasze chaciny miały czyściutko. Tak? <clears throat> Którą mamy godzinę? Spójrzmy, kochani. 22:35. To jest ten moment, kiedy nasze chaciny powoli układają się do snu. No, Manuta, ostatnie przejścia. Jupek mówi dobranoc, Petronela gdzieś tam w oddali. Taka mania. Kasia. Kasia. Jeszcze dolejemy wody, żeby na noc dziewczynki i chłopcy miały co pić. I kochani, mówimy wam dobrej, spokojnej nocy.